W dzisiejszym odcinku naszej videokuchni przekonam Państwa, że gotowanie jest naprawdę bajecznie proste. W dzisiejszym odcinku zupa pomidorowa z makaronem. Na początku musimy zaopatrzyć się we wszystkie niezbędne składniki. Można je nabyć zapakowane w jedną torebkę. Następnie przygotowywujemy wodę. Robimy to odpowiednio wcześnie, aby kamień zgromadzony w czajniku zdążył opaść na dno. Otwieramy torebkę i zawartość wsypujemy do kubeczka. Do kubeczka nalewamy wodę i już prawie gotowe. Musimy teraz chwileczkę zaczekać, aż składniki rozpuszczą się. Smacznego!